W dzisiejszym materiale, moi drodzy, pokażę Wam prawdziwego niemieckiego potwora. Rower Focus Jam siedem osiem. Moi drodzy, ten filmik będzie wyjątkowy, dlatego że taki rower mamy tylko jeden. Udało się go teraz nam z Niemiec ściągnąć w bardzo fajnej cenie, co powiem Wam na koniec tego materiału. Ale co to w ogóle jest? Słuchajcie, to jest rower taki enduro do takiej jazdy w terenie, jazdy po górach, po Beskidach. Ja Wam pokazywałem w akcji na przykład takiego Max Bike'a Haldena, ostatnio Mikołaj pokazywał Wam Lectrona Escondera. Dzisiaj mamy Focusa. Często pytacie o te, o te rowery wyższej klasy w pełni zawieszone. Takie rowery też się u nas pojawiają, nieczęsto, nie jest to nasz główny produkt handlowy na sklepie, natomiast no, często klienci o to pytają i zawsze tam cztery, pięć, sześć sztuk takich rowerów mamy. Stwierdziłem, że skoro taki rower do nas zjechał, no to Wam go po prostu pokażę. Pokrótce, co my w tym rowerze mamy? Moi drodzy, zaczynamy od silnika i baterii. Tutaj jest zamontowana jednostka Shimano E P osiem, to jest najwyższy model wśród silników producenta Shimano. Do tego mamy baterię, która jest zamontowana tutaj w ramie. Pojemność tej baterii to siedemset dwadzieścia watogodzin, także powiedzmy w takim terenie lekkim, taka jazda dla fanu to będzie sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu kilometrów zasięgu. Wiadomo, że po górach to może być siedemdziesiąt kilometrów, no ale po górach będziemy znacznie mocniej eksploatować ten rower, wykorzystywać faktycznie te większe biegi wspomagania i jechać z większą, tak jakby większym użyciem tego silnika, przez co ta bateria starczy nam na krócej. Jeżeli chodzi tutaj, już mówię, jeżeli jesteśmy przy silniku, baterii, pokażę Wam wyświetlacz. Wyświetlacz z automatu mamy w pozycji teraz wyłączonej. E, tutaj zobaczcie, zaraz przy, przy chwycie, przy lewej ręce, chwyty generalnie takie fajne, bardzo przyjemne w dotyku. Mamy taką, e, mamy taki sterownik, który reguluje nam właśnie pracę tego wyświetlacza. Mam w tej chwili biegi elektryczne wyłączone, plusem dodaję biegi, mam w tej chwili Eco, później mam bieg, bieg Trail, no i Boost. Wyżej nie mogę, już mam sygnalizację dźwiękową, że jest to w tej chwili ostatni bieg. No i w, w takiej konfiguracji możemy ten rower użytkować. Tutaj, jeżeli chodzi o jakby samo ustawienie tego wyświetlacza, można też to robić z pozycji aplikacji, więc tutaj też można się troszkę tymi biegami pobawić. Jeżeli chodzi o temat Drugi, który jest bardzo ważny, czyli temat napędu. Słuchajcie, mamy tu z przodu, jak to przy silnikach centralnych, jedną zębatkę, natomiast z tyłu mamy dwanaście przełożeń, to jest na Shimano Deore X T, czyli już jesteśmy w bardzo wysokiej grupie osprzętowej. Mamy w tym rowerze bardzo dużą rozpiętość biegów, od przełożenia jedenaście, najmniejsza koronka, przepraszam, dziesięć do pięćdziesiąt jeden, z taką bardzo fajną, solidną osłoną plastikową tutaj za zębatką. Gdyby nam coś wciągło tutaj w hak, w przerzutkę, to żeby nam ten łańcuch gdzieś tam nie spadł, te szprychy, jest taka osłonka. Mamy już przerzutkę ze sprzęgłem, możemy go włączyć gdzieś tam na takich zjazdach, wiecie, po kamolach, w trudnym terenie, gdzieś tam, żeby usztywnić ten napęd, żeby nam ten łańcuch nie obijał ramy i tak dalej, chociaż na ramę jest bardzo naprawdę solidna, założona taka osłona, która uniemożliwi gdzieś tam właśnie tu niszczenie tej ramy przez łańcuch w trudnym terenie. Także mamy jeden na dwanaście układ ten napędowy, bardzo solidny, bardzo już taka wysoka grupa Shimano, więc będzie nam się to w górach naprawdę zachowywało bardzo fajnie i płynnie. Kolejna bardzo ważna rzecz w rowerach elektrycznych, moi drodzy, układ hamulcowy. Mamy tutaj układ hamulcowy Magury. Ja na targach, będąc we Frankfurcie, zachwalałem Wam te nowe grupy Magury, że działa to bardzo płynnie. Tutaj mamy już naprawdę wysoki model, jest Magura czterotłoczkowa z przodu, czterotłoczkowa z tyłu na dużych tarczach. Tu są tarcze o średnicy dwustu trzech milimetrów zarówno z przodu, jak i z tyłu. Także naprawdę przy połączenie tych hamulców Magury z tak dużymi tarczami będzie nam dawało ogromną płynność i pewność hamowania w bardzo trudnym takim terenie górzystym. Nie będzie tutaj straszne zjazd, jazda na dużych prędkościach, w trudnym terenie. Ciężko będzie takie hamulce przegrzać, spowodować, żeby gdzieś tam stracić tą skuteczność hamowania, także bardzo duży plus. Kolejnym aspektem, czego nie mogło zabraknąć w rowerze tej klasy, w rowerze stworzonym do jazdy po górach, no to jest regulowana sztyca podsiodłowa, czyli jedziemy pod górę, ustawiamy sobie na wysokość odpowiednią tak, żeby tą nogę odpowiadać odpowiednio, żeby jechało nam się wygodnie, zjeżdżając oczywiście, żebyśmy mogli faktycznie gdzieś tam pochylić ten nasz ciężar ciała do tyłu, żeby nas nie przerzuciło gdzieś tam na jakimś bardzo stromym zjeździe. Mamy tą regulowaną sztycę, wystarczy, że ja zaczynając podjazd przyciskiem tutaj przy kierownicy podnoszę tą sztycę, zaczynam zjeżdżać, przyciskam manetkę, dociskam swoim ciężarem, sztyca nam się chowa. Oczywiście tą wysokość siodełka regulujemy sobie jeszcze tutaj impulsowo, wyjmujemy tą sztycę wyżej podsiodłową albo niżej, a sam proces regulacji tego tłoka tutaj w tej sztycy amortyzowanej odbywa się już typowo z manetki.
Mhm. Bardzo mocne koła D T Swiss na łożyskach maszynowych w połączeniu z fajną, szeroką obręczą i z bardzo, e, bardzo taką solidnie skowaną, mocną oponą Maxxisa o szerokości dwa i pół, czyli mamy dwadzieścia dziewięć razy dwa i pół. Naprawdę ta kostka jest taka bardzo agresywna w bardzo trudnym terenie, przy dużej ilości kamieni, przy jakichś takich ostrych najazdach stromych będziemy dalej mieli pewność prowadzenia tego roweru, będzie się na tym rowerze po prostu jechało bezpiecznie. Chodzi o zawieszenie, bo to, to też często pytacie, słuchajcie, tu już producent założył naprawdę dwa bardzo solidne amortyzatory marki Fox, e, obydwa oczywiście e, z komorami powietrznymi, z blokadą i ten przedni amortyzator i ten tylny. No, niesamowicie rower, e, niesamowicie rower taki płynny w tym, w tej pracy po takich bardzo dużych wybojach. Mieliśmy ostatnio na, na testy takiej wersji pomarańczowej, troszkę niższy model, ale na podobnym zawieszeniu. Jeździłem na tym rowerze w górach, słuchajcie, naprawdę świetnie to wybiera, świetnie ten rower zachowuje się właśnie w trudnym terenie. Plusy to teraz będą minusy, moi drodzy. Nie wiem, jak można w rowerze, który katalogowo kosztuje prawie trzydzieści tysięcy, dać plastikowe pedały. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, siodełko Selle Italia. Ok, jest otworem, może i kosztuje takie siodełko powiedzmy niecałe dwie stówki, ale takie twarde siodełko w tym rowerze, ja osobiście, ja osobiście wolałbym dodać troszkę inne, no ale to zawsze można gdzieś tam skonfigurować, podmienić. Na plus jeszcze fajna, szeroka kierownica, fajna pozycja, no i taki rower naprawdę kompletny, no i konkretny przede wszystkim. Jeden model, który tutaj akurat mam, bo to jest jeden jedyny, który w tej chwili mamy w takiej cenie, obiecałem, że na koniec powiem, to jest rozmiar L, czyli to jest rozmiar mniej więcej na takiego użytkownika jak ja. Będzie dobry dla osoby między gdzieś tam metr siedemdziesiąt siedem a metr osiemdziesiąt trzy, cztery. To, by, to jest mniej więcej dla tego przedziału wzrostu. Kolor, jak widzicie, to jest takie połączenie takiego koloru jasno-szarego z, jasno-szarego z białym. Tak to wygląda. I co Wam jeszcze mogę powiedzieć o tym rowerze? Słuchajcie, rower w tej konfiguracji z tym silnikiem potrafi naprawdę bardzo wiele, natomiast ja Wam często pokazuję taki, taką funkcję w rowerach elektrycznych Trip Walk, kiedy już wjedziecie w jakiś no mega hardkorowy teren i będzie tak, nie będziecie w stanie tym rowerem podjechać po jakichś głazach. Mamy właśnie ten tryb walk również w tym rowerze. Działa to tak, że będąc na biegu tutaj off, czyli mam biegi wszystkie tak jakby wyłączone, przy, przytrzymuję przycisk tak jakby zmiany biegów na niżej i muszę nacisnąć jeszcze raz i teraz rower mi sam się podprowadza. Nieważne jaki będzie stromy podjazd, ja obok roweru idę, rower mi się sam y, po prostu podprowadza.
Na, najciekawsze zostawiam Wam na koniec. Słuchajcie, ten rower katalogowo kosztował w zeszłym roku dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Dzisiaj ten rower jest za niecałe dziewiętnaście tysięcy złotych. Mamy jedną, jedyną taką perełkę, dlatego nie pokazuję Wam innych rozmiarów, koloru po prostu nie ma. Ten jeden nam się udało wyhaczyć w, na takich warunkach, więc jeżeli rower Was zainteresował, nie mamy też problemu, żeby taki rower gdzieś wysłać w Polskę w kartonie w pełni przygotowany do jazdy. Jeżeli mielibyście jakieś do mnie pytania albo chcielibyście potestować inne rowery, no to pamiętajcie o naszej wypożyczalni Super Koło przy Żelaznym Szlaku w Jastrzębiu Zdroju. Jeżeli jesteście z Redutów, to też możecie skorzystać. No i zapraszam do przejrzenia naszej, e, naszej oferty, czy na e, naszej stronie, czy na ofercie naszego sklepu. Ja się z Wami dzisiaj żegnam, przyjemnej niedzieli i wszystkiego dobrego. Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć! Nie przestraszcie się tego, że jak zacząłem o tym rowerze opowiadać, to był czyściutki. Zobaczcie, jak teraz leje, ale chcemy Wam dograć ten rower do końca, także Madzia zrobi przebitki, już rower będzie trochę pokropiony, zaraz go biorę pod pachę i biegniemy szybko z nim do sklepu, mamy tylko sto metrów. Moi drodzy, widzicie, ja już się przebrałem, bo nas przelało na wylot. Taka krótka informacja do tego roweru, to jest jedna, jedyna sztuka, więc jeżeli chcielibyście przyjechać na żywo ten rower zobaczyć tutaj w Jastrzębiu Zdroju w Super Koło, to albo przedzwońcie, czy ten rower jest, albo spójrzcie na sklepie internetowym, czy ten rower dalej jest tak jakby aktywny, no bo jeżeli ktoś go kliknie przed wami, kupi przez internet, no to wtedy tego roweru po prostu nie będzie, bo to jest jedna, jedyna sztuka.